Wypuścimy karpika. Julcia daruje mu życie.
Ale i lina.
Lina też wypuścimy, nie? O. Chodź tu, daj mi telefon. Daj mi telefon, trzymaj. Trzymaj karpika. No trzymaj, buźki.
Buźki mu.
No trzymaj mocno. Buziola.
I do wody.
Buziola. I do wody. Ale nie rzucaj tak, ładnie go połóż na ziemi. W wodzie, o. O, zobacz. Zobacz, jak odpłynął sobie.
Teraz linek.
Przez niego jestem cała ochlapana.
Teraz linek.
Teraz lina jeszcze. Ładnie połóż.
Mam nadzieję, że ten nie będzie tak chlapał.
Ten nie będzie, jest mniejszy. Buźki. Buźki. I do wody, trzymaj. Wypuść go tam na głębokie, na głębokie. O. O, ale odpłynął pięknie. Piona.